Siemano, z tej strony Śmiechol. Dzisiaj taka mała paczuszka z Funke za pośrednictwem mojego dobrego, dobrego znajomego, więc będę mógł dzisiaj dla Was zunboxingować taką naprawdę nie za dużą pakę, kilka jakichś mniejszych rzeczy gdzieś tam pomiędzy jakimiś grubszymi testami, wiecie też, no bo niestety ja nie jestem w stanie trzymać mega dużego poziomu, jeżeli chodzi o jakość nagrywanego towaru przez cały czas, więc muszę też się posiłkować jakimiś nowościami z mniejszego kalibru, jakimiś bajerami, ale to za chwilę sobie zobaczycie. Co my tutaj mamy? Paczuszka, no, spakowana, kurczę, perfekto. Fajnie wszystko wypełnione, bez żadnych oznak uszkodzeń, za co bardzo, bardzo dziękuję. O, i cyk. Teraz tak, to sobie tutaj jakoś wyciągniemy i lecimy z tematem. Panie Janie. Mini Rakieten Silver Cracker. No i teraz tak, tu miały być rakietki 3 Surfen Mini. To miały być takie same, tylko już z innego rodzaju. Dało takie. Te mam już, więc chyba po prostu gdzieś zostawię na jakiś konkursik dla Was. Bo gdzieś przy okazji będę musiał po prostu drugą taką paczuszkę gdzieś zamówić z Funke. Ale to może przy okazji, jak wpadnie jeszcze jakiś ciekawy towar, wiem, że tam że King of Bling będzie, więc na pewno sobie może skorzystam. I przy okazji gdzieś tam na pewno jeszcze jakąś drobnicę. Drobnicę sobie wybiorę. No, wpadły takie dwie paczuszki. Jedna troszeczkę przez pomyłkę, ale już nie będziemy robić tutaj jakiegoś większego zamieszania, bo po prostu nie opłaca się to. I teraz tak, co my tutaj mamy? Tutaj mamy nowość od Alberta. Fajne, jak mi się bardzo grafiki z Alberta podobają. Nie wiem jak wam, ale ja jestem po prostu nimi mega zachwycony. Mega, mega to przygotowane. No i cała seria Alberta jakoś jest bardzo, bardzo ciekawa. Mi się osobiście mega podoba. Neon z Weiger, 6 sztuk jakichś takich neonków neonowych, więc są jakieś pewnie ognie ala bengalskie, coś takiego, więc zakupiłem taką paczuszkę. No nie były naprawdę jakieś mega drogie. Wszystkie testy oczywiście będą na kanale, więc sobie pooglądacie.
Powiem, że tutaj mnie ciekawi mnie <laughs> te kule dymne mnie ciekawią, ale zostawię sobie to na sam koniec. Junior Fontan od Funke, 6 takich Junior Fontan. Gdzieś też widziałem ostatnio chyba ABS nagrywał, więc też takie juniorki sobie zakupiłem. Ten coś tutaj z tego towaru też może się i pojawi na Odpalaj, więc jak będzie coś tutaj naprawdę fajnie, fajnie wypadało, to sobie na pewno też z chłopakami jakiś temat przegadamy i sobie to zamówimy. Dalej mamy większe fontanny. One są w takim troszeczkę średnim stanie dla tej paczuszki, ale może po prostu te paki takie są. To są fontanny Cucko 1 i te fontanny wydaje mi się, że są na Odpalaj. Taka dosyć duża, solidna paka. Dosyć ciężkie, powiem Wam, więc tutaj myślę, że 168 gram na całą pakę, na 4 sztuki. One naprawdę mogą dać jazz, więc te Cucko 1 gdzieś też chciałem przetestować. Pomiędzy filmami na pewno jakimiś wpadną, więc cieszę się, że wpadły. Szkoda, że taka paczucha trochę zdezelowana. I teraz tak, co my tutaj dalej mamy? Dalej mamy Glamour Shots. No to tutaj też jest dosyć dużo tych 10 sztuk tych ogni bengalskich od Alberty. To też jest chyba nowość. Paka naprawdę też mega ciężka, powiem Wam, 90 gram tutaj na całą pakę. Więc nie wiem, Glamour Shots nie miałem nigdy. Gdzieś tam na filmach oglądałem, wyglądały całkiem ciekawie, więc wpadły. Zrobimy sobie taką fajną serię. Dalej mamy Scream Shot Small. Scream Shot Small od Funke. Single shoty hookowe z efektem screamu, więc zapowiada się ciekawie. Sobie potestujemy. Też myślę, że taka fajna pozycja do nagrania. One były dosyć drogie, pamiętam, że chyba około 40 zł paru, no one były dosyć drogie, więc ale no tutaj 10 sztuk screamowych, wiadomo, scream, pisk, pisk oczywiście dosyć drogi. Kulki dymne! Wow, jeszcze takich dużych kulek nie widziałem, one są no prawie że jak piącha tutaj te cztery, co są naprawdę mega XXL kulki dymne. Ale się zastanawiam, czy tylko te jedne, wydawało mi się, że zamawiałem dwa rodzaje tych kulek dymnych, ale może tylko jeden, no nie wiem, no dobra. Więc takie kulki dymne gdzieś też na pewno <laughs> przetestujemy sobie, może zrobimy sobie z jakimiś dodatkowymi mniejszymi pirobajerami. Od Argento. Wyglądają naprawdę kozacko, mega, mega duże. Jeszcze takich nie widziałem, zobaczymy jak się kopcą. Ostatnio potestowałem trochę dymów, więc też i takie kulki dymne gdzieś tam będę miał okazję dla Was przetestować.
Dum Bum P1. Wow, one są naprawdę mikroskopijne te petardki. Myślałem, że one będą większe. Petardki na siareczkę. No taka paczuszka jak ala korsarzyki jakieś takie malutkie, gdzieś tam pikolaczki. Myślałem, że ta paczka będzie większa. No szału, powiem wam, nie robi. Gdzieś tam za 8 zł chyba te Dum Bum P1. Gdzieś na odpale kiedyś były, później ich nie było, więc musiałem gdzieś zakupić, powiedzmy, z Funke. Kolejna pozycja pod test, jakiś tam pirobajerków na luźno sobie postrzelamy. Gigant Iskra 1 kompletuje nową partię i starą partię. Została mi chyba jeszcze tylko trójka. Trójki ogólnie na razie nie ma na rynku, nie ma dostawy, więc jedynka już jest, dwójka dzisiaj doszła, czwórka, piątka też jest, no i brakuje trójeczki, więc jak będzie trójeczka, to wpadną testy Gigant 1, stara partia versus nowa i tak dalej, i tak dalej, więc będzie naprawdę 5 takich fajnych, czy tam 6 takich fajnych odcineczków porównujących obie partie. Myślę, że cel uświęca środki i to czekanie się opłaca. No i co tutaj dalej mamy? Tego flaminga. Flaming Flowers Tower. Jakoś tak. Flaminga mamy tutaj. <laughs> O, i co jeszcze wpadło? Pure Zone. Zapraszamy na Pure Zone. Więc mamy tutaj tego flaminga. Kosteczki z Funke od Alberta też naprawdę są bardzo fajne te kartoniki. Mimo tego, że są kartoniki, to naprawdę w środku zacna grafika. Więc sobie takiego flaminga przetestujemy. Ten flaming jest chyba też dostępny na Odpalaj, więc jeżeli ktoś będzie zainteresowany, to oczywiście serdecznie zapraszam. No i co? To taka paczuszka za dwie stówki, kurczę, no nie ma tego jakoś mega dużo. Ale jakieś pozycje wpadną gdzieś na jakieś luźne strzelanko. Są single, to tutaj już będą naprawdę 3 odcineczki dosyć, dosyć zacne. Te cucko to też będzie naprawdę fajny odcineczek, coś tak czuję, bo one są naprawdę solidne. Dodatkowo mamy troszeczkę jakiś tam, o, pirobajerów, kosteczka, kuleczki dymne. Wydawało mi się, że zamawiałem jeszcze takie mniejsze, ale może się po prostu pomyliłem. P1 Dumbumy. Gdzieś tam na jakiś luźny odcineczek. O, takie bajerki tutaj gdzieś sobie też wytestujemy osobno. Rakietki do zestawu. No i to tyle, wlepeczki, taka malutka, skromna paczuszka. Myślę, że zacna. Gdzieś tam na dopełnienie tych filmików, które się będą pojawiały, później z jakichś kostek, więc sobie też postrzelamy z takich, o, pirobajerów, można tak powiedzieć. I zrobimy sobie jakieś przerwy, raz coś mocniejszego, raz coś może takiego, o, fikuśnego, słabszego. Myślę, że też to doceniacie, bo ten asortyment nie chciałbym być tylko, wiecie, lecieć tylko Oklepanym materiałem, ale też sobie potestować, czy jest coś mniejszego, bo ja na przykład takim zwolennikiem rakietek jestem wielki i to jest naprawdę powrót do przeszłości i osoby, które moim zdaniem nie doceniają takich drobnych rzeczy, to stracą sens z odpalania pirotechniki, bo będą chciały tylko inwestować w coraz grubsze, coraz mocniejsze, coraz... A to później po prostu też przestanie na nich robić wrażenie. Naprawdę musimy się delektować tym, co mamy i wracać też do przyszłości, tak jak teraz powychodziły Cyrkoblicy od Triplexa. Naprawdę bardzo fajny ruch, troszeczkę wspomnień i fajnie, że można się cofnąć troszeczkę do tyłu i sobie postrzelać z takich fikuśnych rzeczy. Ja myślę, że paczuszka całkiem, całkiem fajna. Także to by było na tyle. Pamiętajcie wbić na film konkursowy. Wbijajcie na Odpalaj, róbcie zakupy, zbrojcie się. Naprawdę coraz więcej towaru wjeżdża. Niebawem prezentacje, na które się wybieram. Będę w Triplexie, będę w Piromaxie, będę chyba w Etnie, więc trzy naprawdę ciekawe prezentacje przede mną. Mam nadzieję, że będą fajne relacje. To by było na tyle. Trzymajcie się. Miłego dla Was. Siema!